Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wojsko kropka P L dziewięćdziesiąt cztery, a ja witam was w takim materiale, e, podobnie jak poprzedni, e, czyli takie pogadajmy odnośnie tego, co może e, się zdarzyć w Battlefieldzie pięć. Ano, w Battlefieldzie pięć może zdarzyć się sporo. E, dlaczego sporo? Ano, z tego względu, że dwudziestego trzeciego stycznia kończy się ostatni e, rozdział, ostatni tydzień e, nagród, a mianowicie pod tytułem W sercu burzy, za któremu możemy dostać M trzy Grease Gun, czyli smarownica, e, popularnie nazywana przez żołnierzy ze względu e, na, na to, że broń przypina, e, przypominała e, narzędzie e, do oleju, do smaru, jakim posługiwali się e, chociażby e, mechanicy. E, z, broń po prostu przez, e, zyskała przydomek smarownicy właśnie z tego względu, że właśnie przypominała narzędzie mechaników. No dobrze, ale przejdźmy przez całe dwanaście tygodni i jak one się nazywały. A więc do ataku, do ataku, utrzymaj kurs, determinacja, cal po calu, ruchomy cel, zacięta walka, zwiedzaj świat, skakanie po wyspach, pokażemy im, nieskrywana duma, na wszystkich frontach oraz w sercu burzy. I całe dwanaście tygodni, trzy miesiące e, rozdziału piątego pod tytułem Wojna na Pacyfiku. E, do tego czasu, no na pewno jeszcze przez ostatnie te kilka dni, kiedy będzie trwał e, ten rozdział, na pewno w Battlefielda pięć tak czy siak będę grał. E, ale e, chciałbym, żebyśmy weszli w sekcję nieśmiertelników, a konkretnie w sekcję Teatry Wojny i prześledzili od początku, e, co toż to było. Oczywiście e, był e, rozdział wojny, e, e, czyli tak, tak zwanej e, bety.
E, był, mieliśmy rozdział wstęp, następnie uderzenie pioruna, później próba ognia, następnie wbrew przeciwność, przeciwnościom oraz wojna na Pacyfiku, która jest obecnie. I słuchajcie, e, jako że rozdział piąty oczywiście zrobiłem, wymaksowałem, że tak to powiem, e, to oczywiście będzie jeszcze, mam materiał e, podsumowujący e, to, co jeśli chodzi o broń, e, co zrobiłem, a co nie. E, tak więc to e, też będzie, ale e, nie o tym. Słuchajcie, e, jeśli chodzi o rozdział szósty, czego ja bym chciał i czego też bym chciał, e, cze, czego też bym oczekiwał. Ano, mianowicie e, tego, że będzie coś oczywiście odmiennego, tak? E, skoro tym razem była wojna na e, Dalekim Wschodzie, wojna na e, froncie zachodnim, mm, jeśli chodzi o Pacyfik, e, to teraz może e, jakaś wojna, e, no nieko-, niekoniecznie e, rozdział kolejny, rozdział szósty musi nazywać się wojna gdzieś tam, e, ale e, jeszcze raz prześledźmy sobie e, te teatry wojny, jak one po kolei się nazywały. A więc wstęp, czyli początek gry, tak? Później było uderzenie pioruna, e, próba ognia wbrew przeciwnościom oraz wojna na Pacyfiku. E, wojna na Pacyfiku, można powiedzieć, w końcu dała e, powiew świeżości do e, Battlefielda pięć e, i dała coś e, kompletnie nowego, a mianowicie zredefiniowała system klas, e, zmień, e, tą całą kompanię, e, że to teraz właśnie jest podzielone, tak jak widzicie, pojazdy e, są podzielone na poszczególne e, państwa, e, podobnie jak e, samoloty, no i oraz oczywiście e, podobnie jest z klasami, że jeśli chcemy zmienić wygląd e, naszego żołnierza, to po prostu bierzemy odpowiednie e, i dostos-, dostosowywujemy. Na przykład e, tutaj mamy e, nację e, Wielka Brytania, e, następnie Niemcy, U S A oraz Japonia. Tak więc e, moim zdaniem jest to naprawdę e, fajnie pomyślane, fajne rozwiązanie, ale e, Skupmy się do tego, co e, ja bym chciał, tudzież e, czego bym oczekiwał od e, rozdziału szóstego. A więc od rozdziału szóstego ja bym, e, powiem tak zupełnie szczerze, e, oczekiwał tego, że e, rozdział szósty będzie rozgrywać się zupełnie gdzieś indziej i to jest oczywiste. E, ale chciałbym, aby rozdział szósty, biorąc e, pod uwagę to, co mm, na przykład jest e, w klasie e, wsparcia, a mianowicie e, fiński R K M L S dwadzieścia sześć, e, bardzo bym chciał, aby tym razem e, nie była to żadna, wiecie, może nie, nie była to. E, chciałbym, żeby tym razem e, rozdział szósty nazywał się e, Bitwa na froncie wschodnim albo Front Wschodni. E, coś takiego, wiecie, e, że żeby po prostu do gry weszli też e, na przykład Rosjanie. E, ora, oczywiście Niemcy by tam mm, norma, e, normalnie byli na przykład e, i proponowane przeze mnie bronie na start dla każdej frakcji mogłyby się prezentować następująco, że na przykład y, szturmowiec, tak, skoro na, y, ma powiedzmy te karabiny e, samopowtarzalne, te karabiny szturmowe, to na przykład w klasie szturmowca e, mógłby być karabin S W T czterdzieści. E, natomiast e, medyk e, posiada karabiny powtarzalne oraz pistolety maszynowe, no to oczywiście weźmy tutaj ikonicznego, e, ikoniczną Pepeszę e, czterdzieści jeden. E, jeśli zaś chodzi o klasę wsparcia, no to tutaj e, standardowo e, R K M na przykład D P dwadzieścia siedem. E, natomiast e, w klasie e, zwiadowcy, jako że on ma karabiny powtarzalne, automatyczne, rusznice przeciwpancerne, jakieś tam e, karabiny przeciwpancerne i kara-, karabinki pistoletowe, to na przykład da, e, dać mu karabin e, Mosin, e, na przykład N tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem M. Tak więc e, wiecie, e, żeby każda klasa miała coś e, zupełnie e, innego.
I tak, e, bardzo bym chciał, żeby to był front wschodni, ale czy tak będzie? Nie wiem. Nikt tego nie wie, trailerów jeszcze nie było, nie wiadomo, kiedy ten e, rozdział szósty będzie wchodził, ale e, będę śledził kanał e, Battlefielda na YouTubie dość uważnie. E, podobnie na e, Facebooku też będę śledził poczynania Battlefielda pięć i tego, jak e, Battlefield pięć e, będzie się rozwijał. Oczywiście wszystko będzie już po e, rozdziale piątym Wojna na Pacyfiku. Ale e, można by też zrobić na przykład, e, że rozdział szósty to byłaby e, walka w Afryce Północnej na przykład, e, gdzie doszłaby nam na przykład kolejna frak- e, frakcja, jak chociażby Włosi, mm, albo e, Nowozelandczycy, Australijczycy mogliby też e, dojść, czy nawet e, Polacy. Myślę, że prędzej czy później e, może nie tyle co sama nacja polska, ale jakaś ma- włoska mapa e, na pewno się pojawi. E, nie mam tutaj na myśli mapy Marita, e, która bądź co bądź rozgrywa się na terenie Włoch. E, natomiast nie wiem, na przykład Monte Cassino, mm, albo Rzym, albo jakiekolwiek inne e, miasto greckie, e, greckie, włoskie, na przykład e, Bolonia, czy mm, Boże, inwazja na przykład na e, Sycylię, tam. Wiecie, tego e, typu e, rzeczy, żeby sk- skoro już Battlefield poszedł w takie faktyczne, skoro to jest już e, taka, wiecie, e, faktycznie zabieramy się za coś innego, to e, weźmy i to kontynuujmy. Tak jest mo- e, moje zdanie, ale oczywiście może to e, być również e, wojna na froncie e, zachodnim, tak, czyli otwarcie e, frontu e, w Normandii, inwazja na Normandię, operacja Overlord, e, operacja e, Totalis. Jest cała masa e, rzeczy, które można by spokojnie w Battlefieldzie pięć pokazać. E, bo po pierwsze bro- bronie są raz, e, dwa, można po, e, dodać, oczywiście nowe bronie też by e, podochodziły, podochodziłyby nowe pojazdy, e, nowe samoloty by podochodziły, ale można by na przykład pójść za ciosem e, i rozwinąć e, Pacyfik. Nie mówię, że nie. Uważam, że Pacyfik ma potencjał i tak naprawdę e, poza Battle... Boże, Battlefieldem. E, poza Call of Duty World at War e, i oraz oczywiście tutaj e, Battlefield, Battlefieldem pięć e, i rozdziale piątym nie znam żadnej innej gry, chociaż która rozgrywałaby się na froncie e, pacyficznym. Nie rozgrywałaby się na Pacyfiku, chociaż nie, przepraszam. E, wiem, że swego czasu był Medal of Honor e, Pacific Assault, mm, czy jakoś tak, ale w to nie grałem, więc nie wypowiem się. E, czy... No i oczywiście jakieś e, tam serii, e, seria Men of War i tak dalej, to wiadomo, strategie. Moim zdaniem e, Pacyfik to jest po prostu temat niezbyt wyeksploatowany. Tam praktycznie można powiedzieć, że e, wojna na Pacyfiku należy do gier strategicznych, ale mm, shootery też potrafią e, zrobić to dobrze, jak chociażby Call of Duty World at War, czy teraz Battlefield pięć. Moim zdaniem można by pójść za ciosem właśnie i kolejny rozdział też by dział się na Pacyfiku, ale e, byśmy na przykład dodali, powie, te kolejne trzy nowe mapy, dodalibyśmy nowe pojazdy. E, czy to pojazdy latające, czy pojazdy naziemne, czy nawet pływające. E, można by zrobić na przykład coś takiego. O Jezu, przepraszam, odbija mi się, przed chwilą obiad jadłem. E, można by tam na przykład zrobić też coś takiego, że skoro e, mamy personalizację pojazdów, jak na przykład tutaj mm, weźmy tego e, Steakhounda, tak, mamy e, możliwość e, ule, ulepszenia go tak, jak e, so tego chcemy, e, pomalowania go tak, jak e, chcemy, na komu szkodzi, tak. E, można by tutaj zrobić, o właśnie, na przykład w sekcji personalizacji, jeśli chodzi o pojazdy naziemne, mamy zablokowany kadłub i jest napis wkrótce, od ponad chyba bodajże roku. E, I nic się z tym nie zmienia, można by coś e, z tym zrobić. E, można by na, na przykład wprowadzić e, pojazdy transportowe, ale w taki sposób, że je też e, możemy e, modyfikować na e, swój sposób, czyli na przykład jeśli e, powiedzmy e, Wielka Brytania ma transportery M trzy oraz e, Bren Carrier, czy też uniwersalny transporter, żeby na przykład e, w ich miejsce można było zamontować na przykład e, no Jak to się nazywa? E, działo, e, działo przeciwpancerne, na, na przykład dwufuntówkę, albo karabin przeciwlotniczy, żeby na przykład e, do barki desantowej, jaką mają Amerykanie, e, dołączyć e, więcej niż e, dwa karabiny maszynowe, żeby na przykład zwiększyć miejsce, e, albo nie wiem, słuchajcie, pole do popisu jest po prostu duże, na przykład dopancerzyć e, taką barkę, że e, Higginsa, która, no wiemy z lekcji historii, że takie barki Higginsa e, chociażby w trakcie inwazji na Normandię w czterdziestym czwartym po stronie amerykańskiej zbierały no srogie żniwo z tego względu, że te barki po prostu nie były zbytnio opancerzone, tak? To była po prostu stal i nic poza tym. Natomiast barki e, chociażby brytyjskie miały doczepiane e, jakieś e, koła, jakieś e, bale, jakieś drewno, jakieś e, dodatkowe płachty, dodatkowe płyty pancerne, żeby zwiększyć ochronę e, żołnierzy. To też mo- można by było sp- spokojnie mm, ulepszyć, na, na przykład żeby Jeep miał e, karabin maszynowy albo bazukę, e, co nie jest moim wymysłem, ale faktycznie na pojazdach typu e, Jeep e, w trakcie drugiej won- e, wojny światowej montowano na pionowej belce zamiast karabinu maszynowego montowano dwie bazuki. Tak więc to nie jest wymysł, tylko to jest, po, e, to jest fakt e, i po prostu ludzie, którzy się na tym nie znają, nie interesują się tym tematem, mogą myśleć, że to są moje wymysły. Nie, wręcz, wręcz przeciwnie, słuchajcie. E, jest cała masa tego, jak można by tą grę e, chociażby usprawnić. Na przykład e, wejdźmy sobie w statystyki, wejdźmy sobie e, w pojazdy. E, na przykład, okej, rozumiem, że na przykład taki czołg jak e, Churchill Crocodile al, al, albo czołg e, Hachi, bądź Sturmtiger, albo cokolwiek innego, tak? Okej, rozumiem, że niekoniecznie e, wymaga to jakichkolwiek e, modernizacji, nawet nie musi, tak? Ale no słuchajcie, na przykład M trzy, tran- zwykły transporter, nie, na przykład żeby była specyfikacja, żeby na przykład zwiększyć e, ilość przewożonych osób z tam czterech, tak, bo oczywiście kierowca i tam trzech strzelców, ale na przykład właśnie e, powiększyć e, to powiedzmy do na przykład ośmiu, gdzie E, będzie trzech żołnierzy na karabinach e, maszynowych, kierowca, jeszcze czterech dodatkowych e, pasażerów. Nic nie, nie stoi na przeszkodzie. E, czy chociażby dać graczom samolot C czterdzieści siedem do kontroli, co wiązałoby się z tym, że jeden z graczy by po prostu e, latał nad mapą e, i zbierał punkty tylko e, wtedy, że, że na przykład by się na nim członkowie zespołu odradzali, on by latał w koło i dzięki temu e, zdobywałby punkty, a żołnierze by skakali ze spadochronu. No, słuchajcie, kombinacji jest po prostu masa, jest multum tego i no, to aż, aż się to po prostu wszystko prosi o to, żeby e, to móc e, spersonalizować tak e, pod siebie. E, nie mówię tutaj o broni, bo to broń to e, zupe-, o coś e, zupełnie innego, tak? Ale wiecie, jest cała masa tego, jak w następnym, co następny rozdział może zrobić. Moim zdaniem, i żeby było to jasne, e, uważam, że rozdział szósty powinien wpro-, e, właśnie coś takiego wprowadzić. Dalej, e, idźmy za ciosem. Jeśli już ma być ten rozdział szósty, to jak powiedziałem wcześniej, nie widzę problemu, żeby pociągnąć ten Pacyfik. E, bo moim zdaniem jest to naprawdę dobrze, ale znaczy, pewnie część z was, jeśli gra e, w Battlefielda pięć, może już się ten cały Pacyfik przejeść i ja to doskonale rozumiem. E, dlatego teraz na przykład moglibyśmy się przenieść do Francji albo mm, na przykład e, do Stalingradu, w okolice Smoleńska. Wiecie, e, operacja Bagration, no słuchajcie, tego jest po prostu multum, albo e, w trakcie bitw e, drugiej i trzeciej bitwy pod El Alamein, prze bitwa przełęczy Kasserine, no słuchajcie, tego jest po prostu masa. I Battlefield pięć ma tutaj po prostu pole do popisu. E, twórcy mają po, e, całą masę pól, e, można powiedzieć, że mm, do zrobienia, ale co oni tam w tej chwili robią? Nie wiemy, nie wiadomo, żadnych ty, żadnych trailerów, teaserów, niczego nie ma, szkoda. Ale wiemy tylko tyle, że pracują i koniec. Ale nad czym? Nie wiadomo. E, więc jeśli miałbym e, W następnym rozdziale e, liczyć, albo przynajmniej e, na... chciałbym, żeby było pięć rzeczy. Czy tak będzie? Nie wiem, sprawdzimy to w e, rozdziale e, szóstym, jak się e, zacznie. Pięć rzeczy, które bym chciał. Pierwsza, front wschodni. Druga, e, chociaż e, nie, jeśli już ma, e, wróćmy się na chwilę, jeśli front wschodni, tak, e, czyli e, Rosjanie, nowe e, pojazdy e, na, nacji rosyjskiej, czyli e, mundury, broń, tego e, typu rzeczy, jeśli ma być front wschodni. E, dwa. Więcej e, pojazdów dla nacji niemieckiej, bo pięć w porównaniu do sześciu dla e, Brytyjczyków, czy po dwa na e, te e, Amerykę i Japonię, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć. E, dalej, trzecia rzecz. E, to personalizacja, e, całkowita personalizacja pojazdów wszystkich typów, czyli e, pojazdy latające, pływające, jeżdżące, czyli między innymi te e, jeepy, montowania karabinów na, na jeepach, bądź e, bazuk, tego e, typu rzeczy. Cztery. Możliwość e, dostosowywania e, kadłuba, czyli na przykład zamocowanie jakichś tam belek, e, jakiegoś e, zestawów gąsienic, czy chociażby in, innych e, płyt pancernych, tego typu rzeczy. I ostatnia e, już taka faktycznie piąta rzecz, to oczywiście mapy, ale tak zrobione, że żeby nie było, że chyba już tą mapę gdzieś widzieliśmy. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. W materiale już kończącym, czy też e, zakończonym wojną na Pacyfiku, e, myślę, że zrobię przegląd na temat tego, e, ile broni i też e, jakie bronie e, oczywiście w tym rozdziale piątym wymaksowałem, a jakie będę maksował w rozdziale e, szóstym. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Dziękuję za wysłuchanie, za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa!